Cześć, witajcie w 32. odcinku Przygód Wieśka. Mamy za sobą debiut naszego bohatera w Realu Madryt. Teraz nadszedł zatem czas na debiut w Lidze Mistrzów. Rywalem królewskich na dzień dobry jest Klub Brugge i patrząc na pozostałe drużyny z grupy, to chyba najmniejsze zło. Pozostaje zatem pytanie, czy Wiesiek w swoim debiucie w Lidze Mistrzów strzeli również swoją debiutancką bramkę w tych rozgrywkach, czy może po prostu zaliczy asystę? Ale pytać możemy bez liku, nic nie wyjaśni się do momentu, w którym nie przesuniemy kalendarza w przód i nie ruszymy na mecz Ligi Mistrzów. Zatem przesuwamy i spotykamy się na stadionie. Odriozola na prawym skrzydle dośrodkowuje. Interwencja Mignoleta, ponieważ to dośrodkowanie okazało się być takim fałszywym strzałem. Zobaczmy teraz Ferland Mendy zagrywa do Ździebełki. Ździebełko zza pola karnego strzał, ale standardowo po polsku łupnął w poprzeczkę. Póki co debiutanckiej asysty brak, debiutanckiego gola brak, ale mamy debiutancką poprzeczkę. Jak mawiają mądrzy, od czegoś trzeba zacząć. Zagranie do Denisa na prawe skrzydło, ten cofa się z piłką, zagrywa do Okerke. Tymczasem Wiesiek chciał pozostać na chwilę w światłach fleszy, no i o mały włos nie doszło do groźnego strzału. Na szczęście dla Realu Madryt było to tylko pyknięcie piłki. Okerke biegnie z piłką w poprzek boiska, a nie, jednak zdecydował się, teraz będzie biegł wzdłuż boiska. Zobaczmy, prostopadłe zagranie do Tila, Til oddaje strzał, Courtois na szczęście broni. Niestety interwencja jest na tyle niefortunna, że piłka ponownie ląduje pod nogami zawodnika klubu Brugge. No i niestety Real Madryt przegrywa od samej końcówki pierwszej połowy 1-0. Dlaczego jednak defensywa Realu Madryt zostawiła tyle miejsca Okerke na prostopadłe podanie? Jedynym rozsądnym, nasuwającym się do głowy pomysłem jest fakt, że chyba zafascynowana była niebywałą umiejętnością biegania wzdłuż boiska tegoż właśnie zawodnika. Courtois natomiast pierwszy strzał wybronił bezbłędnie, niestety sparował piłkę w taki sposób, że ta z powrotem wylądowała pod nogami Guza Tila. Od tego momentu zawodnicy królewskich będą musieli napocić się dwa razy bardziej niczym pan McDonald, co farmę miał, żeby wrócić do gry o 3 punkty. Luis Alberto dostaje podanie od razu prostopadle do Wieśka, jednak ten zatrzymuje się na obrońcy klubu Brugge. Zobaczmy, Wiesiek idzie do polu, Mignolet się myli, Wiesiek w polu karnym, no ale z takiego kąta to on może co najwyżej dziewczyny z autobusu przez okno pooglądać. Piłka górą do Wieśka, ten od razu zgrywa do Odriozoli, który jest na wysokości pola karnego, cofa jednak futbolówkę do Rodrigo. Rodrigo przed polem karnym, zagranie do Siergieja Milinkowicza-Savicia, a ten nie ma problemu z pokonaniem Mignoleta i mamy od 59 minuty remis 1-1. W tej akcji, gdy Rodrigo otrzymał podanie, był moment, że piłka mogła trafić do Wieśka, jednak ten mądrze wybrał Siergieja Milinkowicza-Savicia, który zdecydowanie gubił krycie w porównaniu do Wieśka, a Serb z zimną krwią lewą nogą pokonał bramkarza Belgii. Real Madryt wraca do gry o 3 punkty, a mecz niejako rozpoczyna nam się od nowa.
Odriozola do Luisa Alberto, ten od razu piłkę kieruje do Polaka. Polak do Ceballosa, Ceballos prostopadle do Wieśka, który jest w polu karnym, strzał z lewej nogi. No i tutaj naprawdę mało zabrakło, gdyż polski napastnik piłką połechtał boczną siatkę bramki. Jeżeli dla siateczki było to przyjemne, to być może właśnie Wiesiek Zdziebełko ubił z nią interes i przy następnym strzale bramka wpuści piłkę do siebie. Z zapartym tchem będziemy zatem śledzić kolejne wydarzenia na boisku. Okerke do Pasalicza, Pasalic zagrywa do Tila, Til świetnie zastawia się przed Koulibalym, ale ciężko przepchnąć takiego kloca, jakim jest defensor Realu w pojedynkę. Zobaczmy, Courtois chyba nie za bardzo wie, co chce zrobić z piłką. Na razie Truchta wybiegł z pola karnego, nie, kompletnie zwątpił w to, co robi i zatrzymał się z futbolówką. Mam wrażenie, że chyba na chwilę po prostu rozłączył mu się mózg. Dobrze, że wszystko szybko wróciło do normy, zanim zawodnicy klubu Bruges zorientowali się w niedyspozycji bramkarza królewskich. Luis Alberto na lewe skrzydło do Hazarda, który jest już w polu karnym. Co zrobi Belg? Zobaczmy, cofnął piłkę do Ceballosa. Wiesiek strzela z pierwszej piłki bez zastanowienia, no i niestety nie trafia w światło bramki. Nie wiem zatem, jak on połechtał tą siatkę, ale nie o to w tym wszystkim chodziło. Zdecydowanie piłka poszybowała zbyt wysoko. Coś czuję, że po tym spotkaniu Wiesiek będzie musiał na spokojnie porozmawiać z siatką bramki. Zwróćmy uwagę, Polak chciał kogoś ochrzanić, ale w ostatniej chwili przypomniał sobie, że to on jest winowajcą całej tej akcji. Hazard z piłką w pełnym sprincie zbiega na lewe skrzydło. Wiesiek szuka wolnej pozycji, aby Belg mógł dośrodkować wprost do niego. Zobaczmy, piłka na głowę do Fabiana i Mignolet bez najmniejszych szans. Bezbłędne uderzenie zawodnika Realu, który dosłownie przed chwilą zameldował się na murawie. No i popatrzmy, tak kopnął narożną chorągiewkę, że o mało nie zawadziła mu o coś, o co nie powinna. Zostawiając jednak zbędne szczegóły za sobą, zwróćmy uwagę, że w 84 minucie to Real Madryt wychodzi na prowadzenie w pierwszym meczu Ligi Mistrzów. Eden Hazard popisał się zatem świetnym przeglądem pola karnego, ponieważ miał aż czterech swoich zawodników, do których mógł zagrać, ale wybrał Fabiana, który zdecydowanie znajdował się w odpowiednim miejscu w polu karnym, by pokonać bramkarza klubu Bruges. Tak jak już wspomniałem wcześniej, 2-1 dla Realu i to właśnie królewscy w tej chwili ściskają w swojej dłoni cenne 3 punkty. Jeszcze klub Bruges w natarciu, Til w polu karnym, Koulibaly swoim wzrostem przeszkadza w akcji, Odriozola wybija w kierunku Wieśka, a sędzia kończy to spotkanie. Real Madryt wygrywa na wyjeździe z klubem Bruges 2-1. Wiesław Zdziebełko zalicza swój upragniony debiut w Champions League. Jednak jedyne, co porobił w debiutanckim stylu, to pobiegał po murawie. Dzisiaj bez asysty i bez bramki, koledzy wyręczyli go w jego zadaniach. Po spotkaniu Ligi Mistrzów przyszło nam powrócić do La Ligi. Przed Realem Madryt sobotni mecz przeciwko Eibarowi. Nie mam tu nic więcej do powiedzenia, dlatego przesuwamy kalendarz w przód i od razu meldujemy się na stadionie.
Jeśli o to spotkanie chodzi, dla Wieśka Zdziebełki jest to debiut, ponieważ po raz pierwszy w barwach Realu Madryt zagra na Santiago Bernabeu, czyli przed własną publicznością. Odriozola do Vallejo, ten bez zastanowienia przerzuca nad wszystkimi w kierunku Wieśka. Wiesiek tak bardzo walczył z obrońcami Eibaru, że jednego z nich po prostu przewrócił. Ale mamy tutaj złe przyjęcie piłki przez zawodnika Eibaru, strzał, ale padł niestety, ale broni uderzenie Wieśka. To już drugi mecz z rzędu, w którym jeden z zawodników drużyny przeciwnej myli się na korzyść Wiesława, a ten nie potrafi wykończyć akcji strzelając bramkę. Jak tak niestety dalej pójdzie, to Zinedine Zidane będzie musiał Wieśkowi wymierzyć karę w postaci karnego jeżyka. Iheanacho przy piłce kiwa się sam ze sobą, lubią to widać zawodnicy La Ligi. Zagranie prostopadłe do Mandingueza, Mandinguez wpada do piłki, ale Courtois wycina go niczym wyrafinowany ogrodnik. Courtois jeszcze sprytnie wycofując się z powrotem w kierunku swojej bramki, potknął się o leżącego zawodnika Eibaru. Na szczęście sędzia nie przyznał za to kartki, a przywilej korzyści. Rodrigo z piłką na prawym skrzydle, zagranie do Luisa Alberto. Alberto nie chce piłki, oddaje ją Rodrigo. Rodrigo do Vallejo. Vallejo zagrywa do Wieśka, który ma przed sobą tylko obrońcę. Ależ sprytny zwód, prawa noga finezja, strzał i mamy bramkę. Ależ świetnie Wiesław Zdziebełko zmylił obrońcę Eibaru w polu karnym. No i w 37 minucie tego meczu Real Madryt wychodzi na prowadzenie 1-0, a Wiesław Zdziebełko przed własną publicznością na Santiago Bernabeu zdobywa swojego debiutanckiego gola. W tej akcji trzeba Wieśkowi oddać, że zachował zimną krew do samego końca, zamiast łupnąć na ślepo z lewej nogi, wolał w ostatniej chwili idealnie w czasie spasować swój zwód, wystawić sobie piłkę na prawą nogę i bez najmniejszego problemu dzięki właśnie temu manewrowi pokonał bramkarza Eibaru. Zwróćmy uwagę, że nawet szkoleniowiec drużyny przeciwnej bił brawo za to, czego dokonał w polu karnym Wiesław Zdziebełko. Iheanacho z piłką po raz kolejny kiwa się sam ze sobą. O mało nie stracił futbolówki, tym razem Mandinguez z piłką w polu karnym, zagranie strzał jakby od niechcenia i Courtois nie miał szans. Nie wiem, czy on zaspał po tym, jak weszli na boisko, czy rzeczywiście prawy skrzydłowy Eibaru zaklął piłkę w taki sposób, że bramkarz Realu nie był w stanie zareagować na czas. No i na 4 minuty od wznowienia drugiej połowy znów mamy remis. Miejmy nadzieję, że ta powtórka ukaże nam z nieco lepszej perspektywy uderzenie zawodnika Eibaru. No i ja tam do końca nie wiem, no uderzenie jak uderzenie, piłka może i faktycznie delikatnie Aha, jeszcze się przerwała powtórka, świetnie. Zatem na podstawie tego jednego ujęcia można stwierdzić, że może gdzieś tam rzeczywiście Mandinguez podkręcił nieco futbolówkę, która najpierw leciała nieco za bardzo w lewo, by później zmieścić się dosłownie obok słupka po dłuższej odległości od Courtois. 1-1, trzeba grać dalej.
Dani Ceballos otrzymuje piłkę i zagrywa prostopadle do Wieśka, który między dwoma obrońcami niczym w tunelu wybiega przed bramkarza, strzał. No i tutaj znów bez szans bramkarz Eibaru. Mamy 2-1 i dwa gole Wieśka z Dziebełki na Santiago Bernabeu. Na koniec wspólna cieszynka, trzech machnęło, czwarty się klepnął, no i mamy bramkę. Bramka numer 2 na konto Realu Madryt strzelona w stylu, do jakiego przyzwyczaił nas polski napastnik w Evertonie. Na taką szybkość biegu pozwala jedynie magiczne hasło strusia pędzi wiatra w postaci mik-mik i wtedy wszyscy obrońcy pozostają za polskim napastnikiem. Doskonała dyspozycja polskiego napastnika sprawia, że Real Madryt po raz kolejny w tym meczu wychodzi na prowadzenie. Zinedine Zidane natomiast, patrząc na wyczyny Wiesława z Dziebełki, z pewnością gdzieś tam w myślach gratuluje sam sobie za ściągnięcie w ostatniej chwili właśnie takiego napastnika. Prostopadła piłka do Amrabata, który jest w polu karnym Realu Madryt. Ten wycofuje piłkę, ta ląduje u Ustunali, strzał, no i niestety 2-2. Nie wiem, o co chodzi z tymi strzałami drużyny przeciwnej, ale Eibarczycy strzelają dzisiaj jakoś dziwnie, ale co najważniejsze, skutecznie. Może rzeczywiście jest to metoda, którą Zinedine Zidane powinien wziąć pod uwagę, czyli strzały na tak zwanego placka, chociaż w zasadzie z tej powtórki z kolei wygląda to jak pełnoprawny strzał. No to w takim razie zapomnijmy o wywodzie sprzed chwili. Zasłużony gol numer 2 dla zawodników Eibaru. Szkoleniowcowi drużyny przeciwnej natomiast chyba pomyliły się nieco dyscypliny sportowe, ponieważ jego gestykulacja świadczyła o tym, jakby wołał chodźcie do tatusia. Po pierwsze nie ten sport, po drugie nie ta godzina. 2-2 i znów remis. Ceballos otrzymuje podanie i zagrywa piłkę do Fabiana. Fabian zostawia ją Rodrigo. Rodrigo przerzuca do Wieśka. Niestety Wiesiek myśli nieco szybciej od zawodników z Realu, ponieważ nie jest jeszcze przyzwyczajony do siesty, jaka panuje w Hiszpanii, i piłka pada łatwym łupem defensywy Eibaru. Former podaje do Alvareza, ale w międzyczasie sędzia postanowił zadąć swój gwizdek i kończy to spotkanie. Podział punktów, wynik 2-2. No jak widać, kibice Realu Madryt nie są zbytnio zadowoleni z tego rezultatu. Zinedina Zidana taka reakcja z kolei wprawiła w zadumę. Mi, mimo wszystko, wydaje się, że Wiesław Zdziebełko odnotował całkiem dobry występ w swoim pierwszym meczu na Santiago Bernabeu, bo zrobił naprawdę tyle, ile mógł w tej chwili. Żeby tylko zaraz nie wyszło, że stadion Santiago Bernabeu to jakieś legowisko niezadowolonych kibiców. Jeżeli natomiast to okaże się prawdą, to wtedy będzie trzeba zawołać Wiedźmina, a to do tanich inwestycji z pewnością należeć nie będzie. Tym sposobem dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Wciąż czekamy na pierwszą bramkę polskiego napastnika w Lidze Mistrzów. Być może to nadejdzie już w następnym epizodzie, ale póki co nikt tego nie wie. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, koniecznie zostawcie po sobie łapkę w górę. Standardowo, jak zawsze, zachęcam do pozostawiania komentarzy pod tym odcinkiem, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, a jesteście ciekawi, jak dalej potoczą się losy Wieśka w Realu Madryt, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. To tyle ode mnie na dziś, trzymajcie się ciepło i zdrowo i do usłyszenia niebawem. Cześć!